Witam serdecznie na kanale Moje E D C i dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego foldera od firmy Demko Knives, a konkretnie jest to model A D dwadzieścia i pół. E, Na początek gwoli takiego krótkiego wprowadzenia, e, co to jest firma e, Demko Knives? E, Jest to firma założona przez znanego projektanta noży pana Andrew Demko, który przez wiele lat współpracował z firmą Cold Steel. To on między innymi wymyślił blokadę Scorpion Lock, znaną z foldera Cold Steel A D piętnaście, e, oraz, e, myślę, że to, co jest bardziej znane i charakterystyczne dla firmy Cold Steel i dla, e, Andrew Demko, to blokada Triad Lock, e, która jest stosowana praktycznie w większości noży, e, tego producenta. E, Po tym, jak Lynn Thompson sprzedał, e, swoją firmę, czyli Cold Steela, e, do G S M Outdoors, Andrew Demko, mimo początkowych deklaracji, że jednak, e, pozostanie, e, w firmie Cold Steel i dalej będzie z nimi współpracował, ostatecznie zdecydował się zająć się, e, produkcją własnych noży. E, Na początku była to, e, manufaktura, były to noże customowe, e, w tym między innymi protoplasta tego, e, tej noża, które, którego widzicie, czyli, e, model Demko, e, Knives A D dwadzieścia. E, No i później, e, z racji tego, że te A D dwadzieścia były dosyć ciężko dostępne na, na rynku, nawet na rynku wtórnym, no, co, pomijając kwotę, które tam, e, sięgały, e, setek, o ile nie tysięcy dolarów, e, amerykańskich, no to, e, również, e, pro-, ta produkcja nie była w takiej liczbie, jakiej ludzie chcieli, mimo tej wysokiej ceny te noże kupować. E, No i wówczas Andrew Demko postanowił rozpocząć produkcję masową, e, swojego noża, czyli takiego jakby trochę pomniejszonego, a na pewno odchudzonego tutaj, jeśli chodzi o ten wymiar, e, czyli modelu A D dwadzieścia i pół. No i ta produkcja, co nam tutaj również napis na głowni sugeruje i informuje, została przeniesiona do Tajwanu. Tyle słowem krótkiego wstępu o samej firmie. No i teraz oczywiście porównanie wielkościowe. Zacznę może tym razem od Victorinoxa dziewięćdziesięciojednomilimetrowego, model, e, Tinker, Sanremo siedemset dziesięć, Spyderco Delica czwórka, no i oczywiście Ontario Rat jeden. To, co widać, to myślę, że to zestawienie dobrze obrazuje fakt, iż, e, Demko A D dwadzieścia i pół jest nożem, powiedzmy, średniej, e, wielkości. Tak widać, mniejszy trochę od Rata, większy trochę od, e, Deliki, więc myślę, że rozmiar do edycowania na co dzień jak najbardziej jeszcze słuszny.
Tyle jeśli chodzi o porównanie wielkościowe. Teraz pora na plusy i minusy, a jak zawsze zacznę oczywiście od plusów. No i pierwszy z nich to jest mechanika. Mechanika oparta na łożyskach. To wszystko działa tutaj bardzo płynnie, nie ma żadnego problemu. Jak zresztą widzicie, głownia sama po zwolnieniu blokady sama opada. Nóż sam praktycznie się składa, dzięki temu też bardzo fajnie się tym nożem klika i bardzo fajnie się też nim po prostu bawi, kiedy nie musimy go używać, kiedy nie musimy nic z nim ciąć. Po prostu fajnie jest sobie tym folderem poklikać. No i dla mnie jest to na pewno plus. Kolejny plus to jest ergonomia. Ergonomia, która naprawdę tutaj bardzo fajnie się sprawdza na, przy cięższej jakiejś pracy, przy mocniejszym chwyceniu, ściśnięciu tego noża. Mało co tutaj jest w stanie nas w jakiś, sprawić jakiśkolwiek dyskomfort w naszej dłoni. Jedyne może małe zastrzeżenie co do tej ergonomii to mam do tych wewnętrznych krawędzi okładek, które są po prostu tutaj ścięte pod kątem prostym. No i przez to też czasami zdarzy się, że skóra na palcu nam się potrafi między jedną a drugą tutaj jakoś wcisnąć i w momencie, gdy ściśniemy mocniej, jakoś tam odpowiednio chwycimy, czasami po prostu zdarzało mi się, że czułem, czułem po prostu te, te krawędzie. Nie było to jakieś bolesne, nie było to jakieś mocno e, nieprzyjemne, ale no po prostu było to wyczuwalne. Co do pozostałych aspektów, żadnych zastrzeżeń tutaj nie mam. Tym nożem pracuje się bardzo wygodnie, zarówno w chwycie tym takim powiedzmy pierwotnym, który jest tutaj jak gdyby pod który jest ta rękojeść wyprofilowana, no ale również mamy tutaj możliwość chwycenia sobie trochę bliżej głowni, żeby mieć większą kontrolę nad cięciem, nad pracą głowni. Może nie jest to tutaj tak typowy, dedykowany finger chol jak w niektórych nożach, ale również tutaj można w ten sposób używać. Korzystałem, nic mi się tutaj nie stało, palec nigdy mi się nie ześlizgnął na krawędź tnącą, więc myślę, że śmiało można również w ten sposób tym nożem pracować. Kolejny plus to jest kilka możliwości otwarcia tego noża. To również dla tych, którzy lubią się bawić, ale nie tylko. Mamy tutaj standardowo oczywiście kołek obustronny, więc możemy sobie go otworzyć powoli, możemy również wystrzelić z tego kołka. Mamy tutaj również wycięcie w głowni, otwór, dzięki któremu również możemy sobie przy użyciu kciuka, jak nie chcemy kołkiem, to możemy tym otworem otworzyć głownię. No i również możemy tutaj zrobić Spidey Flicka dzięki właśnie temu otworowi, bo przyznam szczerze, jeśli chodzi o kołek, to nie udało mi się, ale jeśli chodzi o otwór, jak najbardziej. No i oczywiście mamy też możliwość otwierania i zamykania tego noża przy użyciu samej tylko blokady, czyli Shark Locka. Do blokady oczywiście przejdę jeszcze za chwilę, no ale również jak widzicie po zwolnieniu blokady głownia swobodnie nam tutaj lata, więc można śmiało również w ten sposób otwierać, zamykać, otwierać, zamykać i sobie po prostu klikać.
Kolejny plus to są dobre właściwości tnące. Pomimo tego, tu muszę przyznać, że byłem pozytywnie zaskoczony tym nożem, pomimo tego, że parametry, jeśli chodzi o szlif, nie są jakieś tutaj bardzo dobre. Jeśli chodzi o wyprowadzenie, myślę, że teraz dobrze to widać, jeśli chodzi o wyprowadzenie szlifu tutaj za krawędzią tnącą, to nie jest tutaj jakoś bardzo cienko. Nie ma też oczywiście dramatu, nie jest jakoś tak już bardzo grubo, ale powiem szczerze, no, miałem okazję testować wiele noży, które znacznie cieniej tutaj to wszystko mają wyprofilowane, chociażby Spyderco Delica. Myślę, że tu będzie to dobrze widoczne, jak tutaj mamy to wszystko wyprowadzone, zeszlifowane, a jak mamy tu w przypadku Demko. No i druga sprawa, może też od razu Deliki porównam, grubość grzbietu głowni. Grubość głowni to jest naprawdę praktycznie dwa razy tyle, co w Delice. A mimo tego, jeśli chodzi o cięcie, o pracę tym nożem, to powiem szczerze, bardzo przyjemnie się nim pracuje. Nie miałem tutaj żadnych zastrzeżeń. Raz, że ta ergonomia bardzo tutaj fajnie działa, no a dwa, że cięcie nawet materiału, który cała ta głownia musi wejść, czyli na przykład kartonu, czy też grubszego kartonu, nie stanowiło żadnego problemu. Nie musiałem się tutaj siłować, nie musiałem tutaj jakoś dokładać dodatkowej siły. Po prostu ta głownia przechodziła przez cięty materiał bez większych problemów. Tak powiedziałem wcześniej, ku mojemu jak najbardziej pozytywnemu zaskoczeniu, więc tutaj zdecydowanie za właściwości tnące idzie ode mnie plus. Kolejny plus to jest niewielka waga w stosunku do rozmiaru tego noża i żeby tutaj nie być gołosłownym, mamy sto jeden przecinek siedem grama, czyli powiedzmy sto dwa gramy. Można śmiało to zaokrąglić, co moim zdaniem jest bardzo dobrym wynikiem, zważywszy na wielkość tego noża, no i również tą głownię, która, tak jak tutaj mówię, no nie, nie szczędzono stali na, na tutaj tą głownię, więc to również dokłada dodatkowej wagi, ale końcowy rezultat jest jak najbardziej pozytywny i również w przypadku noszenia tego noża nie wyczuwa się go specjalnie w kieszeni. Ja miałem okazję testować go przez okres letni, więc to się wiąże oczywiście z krótkimi spodenkami. Również w tych krótkich spodenkach ten nóż mi nie przeszkadzał i nie doprowadzał na przykład do tego, że nagle te spodenki zaczęły mi się osuwać. Co to? To nie, więc tutaj waga również idzie na plus. Kolejny plus to jest fakt, iż jest, jest to nóż w pełni przeznaczony dla osób zarówno prawo, jak i leworęcznych. Co na to ma wpływ, że ten nóż równie dobrze nadaje się dla leworęcznych, co dla osób praworęcznych? No to przede wszystkim blokada, którą tak samo obsługuje się i prawą, i lewą ręką. Co prawda nie jestem leworęczny, ale Myślę, że no, może w trochę nieudolny sposób zamykanie idzie zdecydowanie lepiej, ale da się tutaj jak najbardziej, znaczy da się, no po prostu e, obsługiwanie tego noża jest na takim samym poziomie zarówno prawą, jak i lewą ręką. E, mamy oczywiście to, co wspomniałem wcześniej, czyli kołek obustronny, otwór do otwierania, blokada, którą też możemy nóż otworzyć. E, no i co prawda na pierwszy rzut oka widać, że ten klips jest mocno wyprofilowany, ale producent tutaj poszedł na rękę, wiedząc, że tak naprawdę wszystkie aspekty poza tym wyprofilowanym klip, klipsem są, e, sprawiają, że ten nóż jest bardzo dobry dla osób leworęcznych, więc w zestawie razem z nożem otrzymujemy drugi klips, e, który jest po prostu wyprofilowany na tą stronę, tak żeby również można było sobie po prostu ten zdjąć i zamontować tam ten drugi i śmiało, jak osoba leworęczna może ten nóż używać tak samo jak osoba praworęczna, więc za to zdecydowanie idzie plus. Kolejny plus to jest blokada typu Shark Lock. Jest to stosunkowo nowość na rynku. Jest to blokada, którą zaprojektował, wymyślił, stworzył Andrew Demko. No i również ją opatentował, więc tej blokady na ten moment, dopóki patent za kilkanaście, kilkadziesiąt lat nie wygaśnie, to inni producenci, producenci nie będą mogli tej blokady używać. A jeśli chodzi o jej plusy, no to tak, co przed chwilą wspomniałem, czyli tak samo obsługuje się ją przez osoby prawo, jak i leworęczne. Jest to w takim jak gdyby ogólnym koncepcie blokada w moim odczuciu bardzo zbliżona do Benchmade'owskiego Axis, Axis Locka. Co prawda zupełnie inaczej to funkcjonuje, no bo Axis Lockiem, o, zaraz gdzieś tu wam pokażę, żeby... No to nie to. Ale to już jest to. No to tutaj musimy użyć dwóch, no można jednym, ale wygodnie znacznie jest dwoma, dwoma palcami. I w porównaniu na przykład do Axis Locka, chociaż samo założenie jest bardzo podobne, wiadomo, przy zamykaniu nie mamy chociażby ręki, żadnego palca na drodze głowni, tak więc ryzyko tego, że się gdzieś potniemy, jest znacznie, znacznie mniejsze. Ale co jest tutaj istotne, to to, że ta blokada jest jeszcze bardziej wygodna, jeszcze wygodniejsza w obsłudze, z tego względu, że nie musimy tutaj praktycznie żadnego większego ruchu wykonać. W momencie, kiedy obsługujemy Axis Locka, no niejako opieramy nóż tutaj o koniec swojej dłoni, no i reszta tutaj trzymamy za, za Axis Locka. Tutaj mogę cały czas pewnie trzymać ten nóż praktycznie wszystkimi palcami, jedynie palec wskazujący jest mi potrzebny do obsługi tej głowni. Więc porównując ją do, do Axis Locka, jest ona dla mnie wygodniejsza, pewniejsza, pewniej trzymam nóż w momencie, kiedy obsługuję tą głownię w porównaniu do, do Axis Locka, więc no tutaj dla mnie bardzo duży plus. No i dodatkowy atut, przyznam szczerze, nie testowałem tego, ale też no, zorientowałem się i widziałem, że inni też to testowali. Również sam producent deklaruje, ta blokada jest jedną z najmocniejszych, o ile nie najmocniejszą w folderach w ogóle. I powiem szczerze, że tak powiedziałem, nie testowałem tego, nie, nie wiem, nie wkładałem tego noża w imadło i wieszałem jakiś obciążniku, żeby sprawdzić, czy to faktycznie jest tak, tak wytrzymałe. Ale no, patrząc na to, jak ta blokada wygląda, jaki tam jest kawał metalu w środku, zapraszam, odsyłam do mojego filmu z rozkręcania tego foldera. Tam możecie zobaczyć dokładnie, jak ta blokada wygląda od wewnątrz, na jakiej zasadzie działa. Więc widząc to, jak to funkcjonuje, jak to jest solidnie, można powiedzieć trochę siermiężnie skonstruowane, tu mamy cały ten kawał metalu, który no, jest blokadą tak naprawdę. To całe to jest po prostu blokada, która nam ten, tą głownię po otwarciu trzyma. I ja szczerze powiedziawszy, korzystając z tego noża, mimo tego, że nie katowałem go jakoś specjalnie, to cały czas miałem takie poczucie, że mam niesamowity zapas mocy. Właśnie, właśnie przez tą, przez tą blokadę, że gdybym chciał, to myślę, że mógłbym śmiało tym folderem batonować bez luzowania blokady, gdzie wiadomo, foldery nie są od batonowania, ale w kiedy, w jakiejś awaryjnej sytuacji, kiedy nie mam nic innego dostępnego pod ręką, no to można w tym, że zaleca się wówczas, żeby głownia nie była zablokowana, tylko żeby luźno latała. Tutaj mam wrażenie, że śmiało mógłbym tym nożem batonować, a ta blokada dałaby sobie z tym radę bez większych problemów. Więc miałem tutaj cały czas poczucie dużego zapasu mocy. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. No i pierwszy z nich to jest ostry jimping na blokadzie, czyli tutaj na tej płetwie rekina, tego shark locka, zwłaszcza tutaj na froncie, kiedy, gdzie jest to fragment, z którym najczęściej nasz palec ma styczność przy otwieraniu i zamykaniu. No i powiem szczerze, że sprawiało to pewien dyskomfort. Nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne. Mimo tego, że one, no nie, myślę, że teraz, o, myślę, że teraz dobrze widzicie, że te nacięcia, te, te listki po tych nacięciach są dosyć cienkie i, i są tutaj praktycznie w żaden sposób zaoblone i to czuć. To czuć na, na palcu, zwłaszcza, zwłaszcza na początku, bo później zauważyłem, że po jakimś tygodniu, dwóch te, mój palec się już przyzwyczaił, uodpornił, może skóra pewnie tutaj się zrobiła trochę grubsza i już mi to tak mocno nie przeszkadza, ale na początku e, sprawiało to dyskomfort. Zresztą teraz też, no po prostu czuję to, czuję tą blokadę, bawiąc się, klikając tutaj teraz chociażby podczas tego nagrywania recenzji, no to już e, przy którymś tam użyciu tej blokady czuję po prostu, że, że no, dotykam czegoś nieprzyjemnego. Więc to na pewno jest na minus.
Kolejny minus to jest już kwestia tutaj mocno estetyczna, dla mnie ważna, no to jest ta dziura tutaj między rękojeścią, okładkami a samą głownią. Szczerze powiedziawszy, myślę, że można by w jakkolwiek sposób tutaj znaleźć i nie byłoby to chyba aż takie trudne, żeby po prostu tą dziurę zniwelować, żeby to wszystko było ładnie zabudowane i wtedy estetycznie to po prostu by lepiej wyglądało, a tak to, no nie wiem, no nie jest to może jakiś dramat, ale no jednak jest tutaj duża, duża, że tak powiem brzydko, japa między właśnie okładką a głownią, no i to względów estetycznych tutaj mi przeszkadza, więc idzie za to minus. Kolejny minus to jest jimping na głowni, który bardzo słabo, praktycznie w ogóle nie trzyma palca. Tutaj nie ma tak naprawdę żadnej trakcji. Mam wrażenie, że ten jimping to jest bardziej chyba tak dla wrażeń estetycznych, jakiegoś designu, żeby to wyglądało tak bardziej, nie wiem, agresywnie, tak, tak hardo, twardo, bo jeśli chodzi o spełnianie funkcji, jaką powinien jimping spełniać, to mój palec bez problemu, zarówno jak chwycę, no, że tak powiem, standardowo, jak i też sobie tutaj chwycę bliżej, to no nie, tutaj nie ma praktycznie żadnego trzymania, żadnej, żadnej trakcji. Mój palec bez problemu jest w stanie tutaj sobie po tym jeździć i, i nic się tutaj specjalnie nie dzieje. W porównaniu na przykład do tego jimpingu, który jest tutaj na, na głowni, on jest zdecydowanie lepszy i mocniej to wszystko trzyma, więc jeśli chodzi o ten jimping na głowni, to również idzie minus. Kolejny minus, ostatni i chyba najbardziej, najważniejszy, najistotniejszy, to jest cena. Cena, konkretnie stosunek ceny do materiałów, jakie tutaj zostały przy tym nożu użyte. No, powiem szczerze, że mocno się głowiłem. E, oczywiście ta cena jest na minus. No, no na pewno nie jest na plus, ani też nie jest neutralna, więc nie ma ta, nie będzie tak, że nie będę o niej wspominał, ponieważ w Polsce ten nóż w tej wersji, czyli no może nie do końca tej, no bo to jest wersja specjalna dla sklepu amerykańskiego, sklepu Knife Center, ale generalnie ta sama wersja, tylko że nie w stali D dwa, tak jak ja tutaj mam, tylko w stali A U S dziesięć A. No i też o okładkach wykonanych z jakiegoś plastiku, z tworzywa sztucznego, w innych kolorach, ale to jest generalnie praktycznie to samo. No to taki nóż kosztuje około dziewięćset złotych, dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt w tym, w tym przedziale. No i powiem szczerze, że no cena jest e, mocno nieadekwatna, że tak to określę, mocno nieadekwatna do materiałów, do tej stali, ponieważ za podobne, za te same pieniądze możemy dostać noże w stalach znacznie lepszych. Powiedzmy to, co ostatnio też chodzi mi po głowie, na przykład Acta Non Verba A sto. Nóż wykonany w tej podstawowej swojej wersji na głowni mamy stal Elmax, czyli zdecydowanie, zdecydowanie lepsza niż czy to A U S dziesięć A, czy też D dwa. Na rękojeści co prawda dalej mamy tworzywo, tworzywo sztuczne. No i ten nóż kosztuje, zresztą w tym samym sklepie, w którym można u nas dostać Demko A D dwadzieścia i pół, kosztuje około powiedzmy siedmiuset, siedmiuset pięćdziesięciu, osiemset złotych, osiem, nie więcej niż osiemset złotych. No ale mamy lepszy materiał, przynajmniej na głowni. Więc tutaj no powiem szczerze, no ta cena jest problemem. Jest dla, jak dla mnie za wysoka, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, iż w Stanach ten nóż kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów. I, no i nawet amerykańscy recenzenci często narzekają, że to nie jest cena adekwatna do, do materiału, bo za te same pieniądze możemy, czy tam plus minus kilka dolarów możemy mieć na przykład Hoga Dekę, który jest tutaj no, wykonany z lepszych materiałów, bo na przykład na rękojeści mamy G dziesięć, na, na głowni tam bodajże jest dwadzieścia C V, jeśli dobrze pamiętam, tak, dwadzieścia, dwadzieścia C V, dwadzieścia C V, więc no to już jest znacznie, znacznie, znacznie lepsza stal. No ale wiadomo, sta-, cena amerykańska to jest jedno, a jak to wygląda teraz, jeśli chodzi o stosunek dolara do złotego i te wszystkie dodatkowe opłaty, podatki, akcyzy, waty, nie waty, no to powiedzmy różnica między tym, za ile mi się udało kupić ten nóż, a w Stanach, a nawet po tych wszystkich ich podatkach, a, a w Polsce, no to jest jakieś plus minus trzysta złotych. Więc to też nie jest mało. Za to można mieć kolejny fajny nóż, kolejny fajny folder. Więc no jeśli chodzi o tą cenę, no powiem szczerze, za to idzie ode mnie bardzo duży minus. Ja rozumiem, że jest to fajna, fajne się, fajnie się klika, jest fajna blokada, nowość na rynku i to wprowadza pewien powiew świeżości, tak, do, do tego rynku, gdzie mam wrażenie, że te wszystkie nowe blokady, które ostatnio były wymyślane, są takie trochę, jak dla mnie, przekombinowane. I też z tego względu na przykład noże z tymi blokadami raczej do mnie nie trafiają, bo po prostu szkoda mi pieniędzy na, na te, na te noże. Chociażby Bolt, jeśli dobrze pamiętam, Bolt Lock od C R K T.
To też uważam, że to jest mocno, mocno przekombinowane. A tutaj ta blokada naprawdę się sprawdza. Naprawdę jest fajna w użytkowaniu codziennym. No ale mimo wszystko nie usprawiedliwia to aż tak wysokiej ceny, więc tutaj, żeby już dalej się nad tym nie rozwodzić, no cena, stosunek ceny a materiałów to jest zdecydowany minus. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. No i teraz kwestia samego podsumowania. No powiem Wam szczerze, że gdyby, gdyby nie ta cena, o której przed chwilą wspominałem, więc wrócę jeszcze do tego tematu, gdyby nie ta cena, gdyby nie tak wysoka cena, albo gdyby ta cena przekładała się też na lepsze materiały tutaj zastosowane. Ja już nie mówię o rękojeści, bo akurat mi plastik nie przeszkadza, można powiedzieć, że jestem nawet trochę fanem plastiku na, na rękojeściach, ale gdyby tutaj na głowni było coś lepszego i ta cena byłaby bardziej usprawiedliwiona, to szczerze mógłbym powiedzieć, że jest to naprawdę świetny nóż, świetny folder. Nie nadaje się on dla każdego i to sobie świetnie zdaję z tego sprawę, ponieważ jeśli chcemy go nosić, jeśli chcemy, żeby ten nóż był dyskretny, taki powiedzmy trochę elegancki, żeby pasował do każdego stroju, czy to do garnituru, czy do jakiejś tam powiedzmy sportowej elegancji, czy do zwykłego dresu, no to nie, no to w tych zastosowaniach bardziej eleganckich on się nie będzie sprawdzał. Chociażby ze względu na to, że nie mamy tutaj klipsa deep carry i całkiem sporo noża nam wystaje. No powiedzmy, to też mógłbym dodać do, do minusów, ale w ostatecznym rozrachunku mi to strasznie nie przeszkadzało, ale jeśli ktoś lubi clips i deep carry, no w sumie ja lubię, ale dobra. Więc y, jeśli komuś przeszkadza za każdym razem nóż, wystający fragment noża, no to tutaj widzicie, wystaje tego noża całkiem, całkiem sporo. Jeszcze w tym kolorze to już w ogóle rzuca się w oczy. No i dodatkowo no jest to nóż, który wygląda na typowego woła roboczego. Jak dla mnie jest to jego duży atut. Mi to zupełnie też nie przeszkadza, ponieważ nie każdy mój nóż musi być elegancki, dyskretny i taki, wiecie, do garnituru i do wszystkiego. Więc dla mnie naprawdę jest to świetny nóż, źle wyceniony, za dużo po prostu kosztujący, ale gdyby nie to, to mógłbym go śmiało każdemu miłośnikowi noży polecić, jeśli ktoś się nad nim zastanawia. Jeśli ktoś chciałby go, nie wiem, przetestować, sprawdzić, albo stwierdził, że kurczę, fajnie by było kupić, no to powiem szczerze, warto. Warto, yy, oczywiście gdyby była niższa cena, no tutaj trzeba już to sobie wtedy przekalkulować, czy chcę mieć ten nóż. No ja osobiście zdecydowałem się na jego zakup. To prawda, tak jak mówię, sprowadzony ze Stanów, więc udało się to za mnie jednak koniec końców mniejsze pieniądze kupić, ale uważam, że naprawdę Ten nóż, ta konstrukcja ma wiele plusów. Blokada, właściwości tnące, ergonomia. To wszystko naprawdę tutaj fajnie gra. Tym nożem można dobrze, przyjemnie ciąć. Dobrze i przyjemnie wykonać każdą pracę, do której nóż jest przeznaczony. Czy tniemy jakiś gruby materiał, czy tniemy jakieś cienkie rzeczy, cokolwiek, czy pracujemy, czy w drewnie chcemy pracować. Do każdego zadania ten nóż świetnie się nadaje, świetnie się sprawdza, wygodnie się nim pracuje. Co jest tutaj no, chyba jedną z najistotniejszych kwestii, po prostu ten nóż dobrze tnie. Ergonomia jak najbardziej na plus. Blokada w momencie, kiedy nie musimy ciąć, a chcemy sobie poklikać, bo po prostu lubimy, no tak mamy. My jako miłośnicy noży, chyba większość z nas lubi sobie po prostu swoimi folderami klikać, no to ten nóż też świetnie się do tego nadaje. I tak jak do tej pory moją ulubioną blokadą w nożu, jeśli chodzi o zabawę, o klikanie, był Axis Lock, czy też wszelkie jego odmiany, tak teraz muszę przyznać, że Shark Lock jest zdecydowanie lepszy. Tutaj ten, nie mam niestety, wybaczcie, polskiego odpowiednika, ten fidget factor jest niesamowity po prostu. Tym nożem naprawdę pracuje się, pracuje, bawi się świetnie, klika się nim niesamowicie i tak, i tu, no po prostu, no mógłbym tak bez końca. To chyba jedynie co by mogło mi powstrzymać, to to, że w końcu mój palec powie, dobra, zrób chwilę przerwy, bo już mnie za bardzo tutaj boli. No i plus jeszcze duży jest taki, że za każdym razem, kiedy korzystałem z tego noża, miałem poczucie, że mogę tym nożem zrobić o wiele, wiele więcej, o wiele cięższą pracę wykonać i on sobie poradzi, on mi się nie złoży, nie poskłada, nie, nie zacznie mi się sypać, coś tam nie zacznie puszczać, wyginać się, nie. Miałem po prostu cały czas to poczucie, że tym nożem naprawdę mogę sporo zdziałać. No cóż więcej mogę powiedzieć. Jeśli zastanawialiście się, jeśli rozważaliście jego zakup, no to, że tak powiem, musicie wyłączyć myślenie, co dostaję, jeśli chodzi o materiały za pieniądze, które za ten nóż muszę wyłożyć. Bardziej jednak podchodziłbym do zakupu tego foldera w kontekście tego, co dostaję bez tych materiałów, czy wykluczając jak gdyby temat materiałów, bo no, one nie są tematyczne, tak? Tu mamy D dwa, więc ta agresja cięcia jest fajna, właściwości tnące są bardzo dobre. A U S dziesięć A no, nie używałem osobiście, ale patrząc na opinie innych osób, które miały recenzje, które miały tą podstawową wersję, również tutaj nie narzekają, chociaż oczywiście szału nie ma. Ale do edecowania na co dzień, do, do noszenia, gdzie praktycznie każdego dnia, jeśli wykonamy jakieś cięższe prace tym nożem i nam się trochę ta krawędź tnąca stępi, no to możemy praktycznie co wieczór, będąc w domu, z powrotem sobie go podostrzyć. Więc na edycowanie na co dzień myślę, że tutaj nie powinno to stanowić większego problemu.
No i, no i chyba tyle, bo myślę, że już tutaj strasznie długo mi ta recenzja wyszła. Jeśli komuś tutaj się trochę wydłużyło, nudziło, to przepraszam bardzo, no ale stwierdziłem, że muszę tutaj ten temat dobrze, dobrze i gruntownie wyjaśnić, objaśnić, tak żebyście mieli jasność co do tego. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Demko A D dwadzieścia i pół. Jak zawsze dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.